Siemanko, jak już dobrze wiecie, od kilku dni z firmą Diablo organizujemy dla was konkurs, w którym jest do wygrania właśnie taki piękny X-Ray w dowolnym kolorze lub rozmiarze, ale to wszystko możecie sobie znaleźć oczywiście w regulaminie całego konkursu, który widnieje pod każdym praktycznie teraz ostatnim filmikiem w opisie, także tutaj macie, jak widzicie dobrze, regulamin, przeczytajcie go dobrze, co trzeba zrobić, aby wziąć udział w konkursie i co trzeba zrobić, żeby wygrać. Pamiętajcie, żeby polajkować Instagrama oraz e, tutaj e, Facebooka. Tak, celem konkursu jest przedstawienie fotela, biurka lub loga e, Diablo e, Chair w właśnie farmingu, czyli na przykład wyorane, nie wiem, zbudowane z belek, no przeróżne, macie tyle do zrobienia, w farmingu jest teraz tyle rzeczy, e, w których możecie to zrobić, także tutaj liczy się wasza kreatywność. Macie czas do ósmego kwietnia, do godziny dziesiątej, także mówię, przeczytajcie sobie dobrze regulamin i życzę wam e, powodzenia. Od tego na farmie zaczynamy, no i to o to chodzi właśnie.
Od tego.
Jak my w skrapie przed chwilą na farmie byli, w Rokecie na farmie, ja nie wiem.
No i tu na farmie to już widać, że
Jo, jedziemy.
Jadę tam.
to ino farmingowy ten kanał jest. Krzesła prawie spadłem, a tu nic nie spadli.
Jeszcze nie trafię, mieszkali też.
O, ale szkoda, że mnie puknął.
Sorry. Sorry, mordo.
Nie, ten gościu, że mnie puknął, bo bym za tym leciał. I bym to dobił, więc ładnie.
Dorzutka jest jak coś.
Moja.
No wiesz, ja ubezpieczam.
Specjalnie Bronczek ma chyba sprzedałem tajemnicę.
Jo.
Ale się zakręcił w powietrzu.
Ja niech ci ją ten.
Moja?
Chciałem ją trochę zwolnić, ci powiem.
O, jednak szybszy był.
Weźmiesz? Dobra, brawo.
Ło. Za wysoko. Za szybko ogólnie.
Sobie usiąść normalnie.
Muszę sobie usiąść normalnie.
O, trzy metry od biurka jak coś. Moja?
No weź.
Czekaj, gdzie bramkarz? Aj. W domku?
Aj, aj, aj.
Ajajaj. Szkoda.
Aby to tylko nie wróżyło tego, co dzisiaj z Tanasem grali rano.
Daj Boże, żeby nie tylko to.
A co, jest tak słabo?
Porażka.
No nie, nie gorzej.
Po...
Daj spokój.
W porównaniu do tego, co było wczoraj.
Ale jeszcze tacy, tacy goście tam się trafili, że daj spokój, nie?
Ej, uwaga, bo ja nie mam boosta.
Easy, easy cały czas, nie?
Eh. Nice.
Ale to prowadził rąbany, nie?
Ładnie, nie?
No, sztosiwo.
Ja tu się zakręciłem, kurde, przy tym. Patrz gościa.
Y? O ja pier...
Aj, ładnie. Ładnie, ja będę Tanas.
Brawo.
Nie!
Ja pier... Dobi.
O ja pier...
Ja pierdzielę! Co gość tam robił? No też nie oddaliśmy jakichś mocnych dobrych strzałów, ale fart!
Ale podańsko w ogóle, nie?
No tu fart.
Ale się tu chciał bronić.
Ale takie strzały mieliśmy, kurde, wiesz. Ale sina.
Jadę.
Jedź teraz.
A, ładnie przycisnęliśmy.
Ładnie. Łe, łe, łe.
Aj, drugi ładnie wyczekał go. Nie ma mnie.
Brawo.
Ajajaj, niepotrzebnie wróciłem stąd.
O Jezu!
Wjeżdżasz, Bronek? Nie, dobra, nie zdążysz.
Chwila zawahania była za duża.
Łe.
Jadę tam.
Ju.
Brawo.
Aj, kurde, szkoda, że on mi tego nie podał. Jedź tam do niego, ja na słupku.
Ja w bramce jak coś.
Dobra, dobra, stoję z tobą. Lecisz, Bronek?
Ja nie zdążę raczej. O Jezu, nitro mi zabrakło.
Ładnie. Mogę pomóc.
Pomóc. Nice, dziękować. Lecę!
Ale ci... Kurde.
Ładnie Tanas.
Jak zrąbałem. Na co ja się obracałem tam? Po co tę przewrotkę?
Kurde, mi się to szkolenie, szkolenie mi się włączyło.
<laughs>
Dawaj, dawaj, Bronek, pięknie, lobuj go. Czekaj, odbij się tam piękna, dawaj, próbuj to wjechać.
Ja...
Nie, kurde. O nie, nie uderzyłem tego. Uwaga, gościu nie ma boosta, całe szczęście, ale musicie ten. Brawo. Jedziesz za nim, bo nie ma boosta. Będę środek. Moja.
O nie. Mówię, żeby środek chciałem dorzucić.
Trzeba krzyknąć. Moja. Nie starczy mi boosta z...
Chodź.
Nie, ja pierdolę. Szkoda.
Łe.
O Jezus. Ale mnie zlobowała piłka, nie?
Dobra, jestem Buda. Brawo, Tanas.
Ojej.
Biorę. Ale chłopaki przerzucają ładnie teraz.
Oni nas chcą dojechać jeszcze. O Jezu!
Oh no, oh no, oh no.
Brawo.
Uwaga.
Nie leci, nie leci, spoko.
Aj, nie trafiłem. Dobra, mój błąd, mój
O jasny gwint.
Brama.
błąd. Kurde, no.
Ja po boosta to pojechałem.
Ja nie miałem tam boosta, tak to bym ją wybił na luzie.
Ajajajaj.
Sorry.
Kurde! Szkoda.
Jadę.
Jedź, Bronek.
Patrz, ty masz zero bramek, a nie masz punktów natrzepane.
Ajajaj.
No niby jo.
Orąbany.
Kurwa, dzięki.
Aj.
O ja pier... Brawo.
Nie mam boosta.
Brama. Brawo.
Bez boosta, nie?
Lecę w to. O ja pier, jak oni są szybko, nie?
Mam zero.
Pomóż mi tam ktoś.
Jak mi przypierdzielił gość. Pcha mnie cały czas.
Dobra, nice, Bronek. To jest teraz ten moment. O kurde.
Uwaga.
Bo nie wiedziałem, czy ty jesteś, nie?
Oj, myślałem, że moja. Tak też właśnie mówię. Kurwa, weźmiesz to czy nie?
Brawo.
Jazda, jazda, jazda.
Jest!
Jest.
Jest, chłopie, ja bez boosta, żeśmy to wepchnęli tam, nie?
Siedzi, brawo.
Uff, uff.
Ładnie.
Ja tu tak liczyłem, że ten boost mi się pojawi, nie?
Pod tego.
Ale nic. Brawo. A to ja to wepchłem. Ja myślałem, że ty, ty mną, ty, ty mną to wepchłeś.
Tak, ty. Nie, ty. Ty, jedź.
Blum, blum, blum.
Oj, mocna, mocna uwaga i to jest środek.
Jezus!
Brawo, dobra, wygraliśmy.
Jeszcze dorzutka i git. Sam to jeszcze bił gościu, nie?
Ja.
Dobra, siedzi. Mamy to. G G.
O, wyszli.
Ładniej. Ładnie.
Dobra, jeden siedzi. Czyżbyś
Ładnie.
Patrz jakby.
znowu? To jest, ja nie, naprawdę nie będzie ciężko mi uwierzyć, jeżeli znów dziś, przypuśćmy, nawet dwa
Pasa.
No ale, my, no bo u mnie dwa wygraliśmy, nie trzy.
wygramy. No, ale znów jeżeli to będzie bez cięć, to naprawdę będę w szoku, powiem wam szczerze.
No. No i zobaczymy.
Będzie ciekawe.
Dobrze się grało, tragedii nie było.
Wiecie, nawet, nawet przegrane, nawet przegrane po dobrych meczach, to i tak będziemy wam wrzucać, bo no wiadomo, przegrane też trzeba wrzucać.
Jo. Co innego, co innego przegrane, jak dostajemy w ciry, także no to tam...
Ale nic nie możemy zrobić, nawet wyjechać, to wiecie, też jest... O kurde! To boisko
Boisko nowe.
Co?
nowe, no. I lubię je.
Nie.
A, albo odświeżone
Jest większe.
To to nie to.
jakieś, odświeżone jakoś chyba.
Jest większe.
Jeźdź na nas, ale...
To jest to chińskie, są...
Jo, jadę.
Zależy gdzie jest...
Ale jakie mocne kolory są.
Tak, zależy gdzie będzie piłka, tam będzie kolory zmieniała.
Ale dziwnie mi tutaj, nie?
Duże boisko właśnie to jest też.
Ono jest tak, ono jest bardzo szerokie. Trzeba mieć, ale chłopie, no ja jestem po drugiej stronie.
O, jobane.
O, tu będzie fajnie, to moja, moja, moja. O, ale to ładnie zagrał. No to będzie fajny mecz.
No.
To będzie fajny, ciężki mecz.
Pisą dobrze.
Ale nie no, to boisko jest sztos, trzeba mieć dużo boosta, trzeba dobrze ten miarkować, nie? Brawo!
Porobił, jobaniutki.
Porobił chłop.
Ale siadło fajnie.
Całą akcję sam ładnie.
Jobany, bro.
A myślałem, że tu boosta złapałeś jeszcze. A bo że się od dołu uderzył.
No. Fajnie się.
Nice.
Really.
Kasę tracisz.
Jasne, jasne.
<laughs> O Jezu. Jest. Jeden jest bez boosta, jestem na drugiej jakby co.
Żebym wiedział, że tego nie weźmiesz. Jasny
Lecę.
Chciałem...
gwint.
Łe, nie trafiłem, przepraszam. Dobra, gościu leży. Mamy czas, dawaj, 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 dawaj.
Gościem na czołówę pojechałem jak coś.
O Jezu, co tu robić, co tu robić? Dobra.
Bus, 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 bus.
Uwaga. Bierzesz to ktoś?
Moja?
Nie miałem boosta, żeby to mocniej uderzyć, dlatego ci nie mówiłem, Bronek, bo mówię, jak wylecisz wcześniej, to ci to zostawię. Bierze ktoś?
Moja, moja, moja. O kur...
Kurwa. Wiesz to może. <laughs> Ale ja popchłem to jeszcze! Patrz, patrz, dawaj mordo!
Aj.
Czekaj. Dawaj, Bronku.
Ue.
Słaby strzał, słaby.
No ale dobrze to było, dobre to było.
Uwaga, nie zdążysz.
O ja pierdzielę.
Bronek? Nie, dobra.
Nie.
Serio? Myślałem, że on to trafi.
Uff.
Więc zblokuję ma to, no nie trafi.
O!
<laughs> Widziałeś, jak on wywinął tam?
Jeszcze ten dobił. Dobra, jedź na nas.
Jadę.
Jest teraz.
Jasny gwincior. Samochód do zmiany, nie? Nie gram już tym.
Moja. O Jezu. Jedziesz tam, Bronek?
Ale po...
Nie?
Nie.
Dobra, jadę ja.
Nie zdążysz chyba.
Moja.
Ale knagę żeś puścił. Szkoda.
No szkoda, szkoda. Była akcja fajna.
Dobra, gdzie to się odbije? O ja. Mm.
O Jezus, mogłem
Aj,
O jest.
krzyczeć.
żebyś nie krzyknął, ja chciałem...
Mogłem krzyczeć.
Bierzesz Tanas? O kurwa mnie, dobra, następnym razem będę to nawet nie będę pytał. Bo jednak blisko był.
Ja pier...
Ale, ale żeś ją usadził tam przy tym.
Chciałem bić, a mnie weszło.
Nie zdążyłem jej dogonić. Jadę tam. Dawaj, gościu.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Aaaa. Nie zdążę.
Nie, dobra, bo on uderzy. Moja! Obal mnie szybko. No dobra.
O Boże. Ja.
Nie! Kurde! Ja myślałem, że to trafią tam i później już spanikowałem.
Moja.
Gdzie piła?
Kur...
Gościu jeździ.
Chuja.
Gościu debil jeździ, aż busy zabiera.
Właśnie widzę, że nigdzie nie ma.
Dobra, to jeszcze jeździ. Aj!
Ja pierdzielę.
Nie mogę trafić, coś Wadek będzie lobował.
Nie ma opcji.
Jak póki co teraz ciśniemy ładnie, dobra, jadę tam. On to weźmie. Nie wziął tego.
Jest najgorsza właśnie. Jeszcze weźmie, a nie weźmie. Ładnie.
Brawo, Bronek. O Jezu, przepraszam, myślałem, że przeskoczysz. Ale ładnie.
Kurde mać no.
Jest na nas? Zostaw.
Kurwa, nie wiedziałem, co zrobić.
Ale bomba.
<laughs>
Nie dogonię. Uwaga, bo jesteśmy z przodu.
Ja też nie wezmę.
Dla nas musisz gdzieś to wywieźć. Dobra, cofam budę. Lecę.
Okej.
Aj, mogę bić środek. Dobra, wracam buda.
Wracaj szybko.
Dobra, też już jestem.
O Jezu, to się tak źle odbiło.
Dawaj, dawaj, Bronek. Ole, ciężki mecz. Moja.
Boosta nie mam.
Dobra, byle to wybić.
Ajajajajajaj. Moja.
Dobra, swoja. Ja pierdolę, pomóż. Nie mam jak. Boże, dzięki.
Uwaga.
Uwaga.
Brama nie ma.
Brawo, brawo, brawo. Bierze ktoś?
Aj, wziął. Uwaga.
Dobra. O Jezu, wyminął mnie. Co jest, nie? Ja pierdzielę.
Masakra.
Bierz na nas?
Nie mam boosta.
I leci, leci chłop.
Dobra.
Moja.
Może teraz to już chuj, bo nie wiedziałem, jak się tam spytałem. Jadę! Aj, czemu to po ziemi? Ja chciałem, żeby się podbiła.
A, czemu się nie obrócił samochód, Fire?
Czekaj. Czekaj, podbijcie to, panowie. Nie, aj, to chciałem do góry to, a tu nic.
Aj.
Dobra, to grywka i to ciężka.
Jadę.
Kurde, bym dwa razy szybciej był od niego.
O,
No, Luis, biorę. Pięknie. Podać? Aj.
o kurwancka.
Uwaga, spieprzać.
Dobrze.
Dobra, ja pojadę do tyłu. Bo boję się trochę kontrę dostać.
Ja już też cofam.
Dobra, to ja wtedy jadę na, sk na skrzydło. Zobaczymy, co tam mam. Moja! Aaaa, czemu nie siedzi, no?
Ojej.
Tanas, jesteś z tyłu już?
Jo, jo, jo.
Nie mogę trafić. Jedź na drugą, będę po drugiej. Nice.
<laughs> Jeszcze drugą będę po drugiej. <laughs>
Nie ogarnę, nie mam boosta.
Jasny gwincior.
Uwaga, sam zostałeś.
Boosta nie mam.
Dobra.
Uwaga.
Brawo, ja pier...
Uuu, baby!
Boże, powiedz, powiedz!
Nie, nie zdążyłem, nie zdążyłem.
Ja nie zdążyłem, wiem, widziałem.
Ale to wrzuciłem jeszcze, nie?
Moja, moja, moja. Zjebałem. Pomocy. Pomóż, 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 pomóż.
Moja.
Uwaga, bo on uderzy. O ja pierdolę.
Jezu, co za fart!
Jest tu ktoś, kurwa?
Wyjedź na nas. Ja jestem, jestem, jadź.
Ja pierdolę.
Ja pierdzielę, ale mam farta teraz. Ale ładny mecz Rocketa, nie? Powiem wam tak szczerze.
Uuu. Moja.
Dobra.
Nie zdążysz.
Brawo. Powiedz!
Uuu, jest!
Jest! Mamy to! Mamy to!
Tu prawie to wsadziłem jeszcze, fuck!
Ech. Brawo.
G G. Ale kurde meczysko, nie?
Uff, uff, uff.
No, ładnie siadło, <laughs> kurde.
No, ale dobry mecz, to nie, fajny mecz, bo by nie było rozwalania.
Masakra. O, awans, ja wiem, nie?
Podobał mi się ten mecz, naprawdę spoko. Ej! Co to jest? Wyższy poziom Rocket Pass sto trzydzieści jeden. Aż się wody napiję, mój Jezu.
Bolek pięć strzałów.
Uff. Było grubo.
I to beka z Polaczkami.
No.
Jednym Polakiem.
Więc spoczko.
Ale nie wyzywali chociaż to.
I to był jeden Polak tylko?
Jo, jadę.
Dobra, jeżdżę.
No kurwa, mać Tanas nie zabieraj dwóch boostów.
Jak jest chłopie, widziałeś jak ja prułem tam? Nie miałem czasu.
No, nie prój tak, co tak szybko jeździsz.
<laughs> Tam bym chciał piłkę zabrać. O, co on zrobił?
Pomoże ktoś?
Ja.
Czekaj, to się odbije Tanas. Kurwa.
Ja pierdolę.
Potrzebowałem, musiałem ten, sorry, zjebałem trochę, bo chciałem, myślałem, że mi to przyjmie, wiesz, z pierwszej. Lecę. Szkoda boosta.
Ładnie.
Mam jechać pod niego?
Możesz jechać, no.
O, ale piła.
A Jezus, wziął to.
Tu piłka za mną. Bronek? Nie, nie dolecę, żeby ci podać.
Co on zrobi?
Ja jebłem, ja mu jebłem.
O, roba. A ty mu, podrzu ty mu podrzuciłeś, no.
No z jednej strony lepiej, bo... O nie, ode mnie się odbiło. Przepraszam.
Ja pierdolę.
Sorry, jeszcze Tanas, ja cię uderzyłem chyba trochę, co?
Kurde.
A może troszeczkę.
Tak mi się wydawało, że ja cię przesunąłem.
Niepotrzebnie z tej strony się rzuciłem.
Tu już potem dziwnie to tak
No.
Jo, uderzyłem cię.
kurwa się odbiło, że... Że to się tak dziwnie odbiło, że masakra.
Sorry.
Yy, jedź Tanas.
Jadę. Pyta nietoperza.
Dwa na jednego.
Dam radę bez boosta już.
No nie! Niego przeskoczyłem, a piłka.
O Jezus.
Uwaga.
Brawo. O!
Nie! Ładne to było, Tanas. Łe, gościu.
Ja pierdolę zakręty i te podskoki. Masakra.
Podanie!
Odbiłem się, a to nie na...
O Jezu, nie dobij, nie zdążę, mordo.
<laughs> Kliknąłem, a się nie odbiłem.
Boże, żebym
Dlatego.
Ja chciałem strzelać.
wiedział, to była taka akcja, bo był, bo by było jeden na jeden, wiesz?
Bajaj, nie biorę.
Kurde.
O ja pier.
Moja. O Jezu, uwaga, bo idealnie dostał.
A Jezu.
O, ale to kurwa skleszczył.
Uff. Nie, tu ja nie, drugi raz źle wybiłem tą piłę, kurde. Zamiast ona do góry, to poszła w dół. Ole, capował.
Ale byłem prawie na to już.
Kurde, to tamci bardziej cisnęli, nie?
Jadę.
A ci bardziej wykorzystują po prostu.
No.
Będę druga.
Ojej.
Nie.
Brawo!
No.
Uff, to już mówię na spokojnie, nie? Bałem się tylko tego trzeciego przy słupku, czy nie wyskoczy.
Tutaj myślałem, że to ja jeszcze obronię frajerzyna.
Ja już wiedziałem, że trafisz tutaj.
Uff.
Tam się w trójkę zamieszali, to i
Ale kurde, powiem wam ludziska, coraz bardziej lubię tego Rocketa, nie?
Jedziesz, Bolek.
Ostatnio. Tylko boję się, że dojdziemy w końcu do takiej rangi, że nie będziemy dawać rady. I trochę będziemy dostawać. Zostawiam.
Nie zdążysz.
blokował.
Nie mam boost.
Biorę.
Potrzebuję boost.
Co zrobię, co zrobię? No i jebany.
Boże, nie, nie, nie. O ja, wiem, wiem.
Sorry, mordo, nie widziałem cię.
O ja, o Jezu.
Uwaga, uwaga!
O kur...
Jaka mi poszła, ja do góry wyskoczył. Wjeżdżam na bandę. Nie dam rady nic zrobić. Ale z boosta chociaż złapałem.
O, chwileczkę.
O ja
O.
Musiałem, musiałem.
pier...
Dobra.
Uważaj, bo... Dobra, jedzie.
Boosta mi dał, jest.
Beber, bro, bro.
Uważaj. Ja, ja ci jestem.
<laughs> Jak chłop, chłop, chłop u nas na bandzie wylądował za bramką.
Brawo, ale ładnie to Bronek zrobił. Lecę.
Aj, kurwa.
Aj. Ładnie to obronił.
A.
Uwaga, bo cały z przodu jesteście. Brawo, Bronek, ja to przejmę.
Jestem środek.
To masz. To jest za mocno, sorry.
O kur... Myślałem, że to szybciej się odbije, wiesz?
Uwaga!
Za szybko, żebym wyleciał.
Moja, moja. Drugi jest. Musiałem.
A, myślałem, że to jeszcze cyknę.
Dobra, gościu nam to wybił. Daj Boże, tu boosta.
Ja ze środka zbieram wszystkie busty.
Boosta mało jebanego.
Lecę. Hmm, chociaż tak.
Biorę.
Dobra. Ładnie.
O Jezu.
Moja, moja.
Tam wierzysz? Nice. Mamy lotników, kurna, dziad. Ale przygnocił, nie wiem co robić, czy jechać, czy poczekać.
Jedź, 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 jedź.
Lecę. O ja, dobra. Dobra, brama. Kurde!
A, jedź, jedź.
A my przegrywamy?
No.
No.
Nie, tu już.
Jeszcze ja niepotrzebnie tu jechałem.
Tutaj się tak odbiło.
O ładnie, wszystkie błędy wykorzystali praktycznie nasze.
Jedziesz Tanas.
Boże, jakie punkty mają?
No to nie wiem, czy czterdzieści sekund, nie wiem czy dam radę.
Ech.
Raczej nie. <laughs>
O, teraz lecą sekundy.
Dobra. Cały czas byłem pewny, że to weźmiesz, nie?
Tak, już to nie takie coś.
Możemy wyjść.
Dawaj jeszcze jeden.
To nie ma sensu już.
Jo? No jest dwudziesta minuta, dobra.
No spróbujmy jeszcze jeden.
No.
To spróbujmy ludziska jeszcze jeden. Będziecie mieli dzisiaj dłuższego rokecika, tak to. Nie wiem, jak będzie na weekend po, po nagrywanymi me...
To może akurat. Jak się, jak się przegra drugi z rzędu, to wtedy już nie warto grać.
Hmm. To prawda, to prawda.
Szkoda tego meczu, bo to było do zrobienia. Ogólnie.
Yy, nie wiem, jak będziecie mieli z filmami właśnie na weekend, bo zbytnio nie nagrywałem.
Tak mi się wydaje.
Jakoś wiecie, święta to wszystko. Yy, I tak niezbyt do nagrywania, więc możecie mieć z dwa dni przerwy w filmach. Ale w następnym tygodniu już myślę, że od biedaka ogarniemy, bo to jest taki dzień, półtora roboty, więc luzik. No ale no mówię, no też mieli farta, bo praktycznie dwie takie im weszły, że szok, zbugowane piły.
A to... <clears throat> Ten wygramy na sowę.
Jest Jaś Fasola.
<laughs> Fasola.
Jedziesz, Bolek.
Rakietowy półbóg jak coś.
Mhm. Ja czekam, co oni zrobią.
Dobra, ja czekam na na środku. O, ale ładnie blokują maślanki, nie? O ja? Nie dam rady chyba. O skubańce! Okej, dobra, nie ma pytań, nie ma pytań, nie, nie wiem, czy mamy cokolwiek w tym meczu do powiedzenia, nie?
Aha.
Jak ja patrzę, co oni grają.
Masakra.
No ładnie gość to zrobił, nie? Jedziesz na nas.
Jedź.
Jadę.
Nie lubię takich początków, bo to kurde... jest ciężko. Ale ładnie.
Boże, co on chciał robić? Tam bokiem chyba wbijać to.
Nie wiem, nie wiem, chyba tak.
To, to ja byłem. <laughs>
Ej, szkoda.
Ładnie robią to. O Jezu!
Aj.
Ja.
Daj powiedz, że... Nie.
Super.
Lekko chciałem uderzyć. Nie zmieszczę, jest!
Wy...
Uff.
Przy... Wypierdoliłem dwóch bramkarzy.
<laughs>
Aż ping mi podskoczył, kurwa.
Miałem przy tym pierwszy powinienem to strzelić. Boże, mówię, nie zmieszczę tego tu, nie? Nice, dobra, jeden jeden.
Ale impreza na bramce. Jedziesz na nas.
Hmm.
Diskotekę.
A fasola.
Czyli jednak mamy coś do powiedzenia w tym meczu.
No.
Czekaj. O ja pier, ale mnie przerzucił daleko, nie?
Bo mam lagi.
Hej!
O ja pierdolę, co on wybił.
Jezus!
Gdyby nie to, to was dwójka była, nie?
Uważaj, Tanas, za tobą trzech.
Wiem, widzę, widzę.
Podskocz!
O.
Chłopie, gościu chyba ze sto osiemdziesiąt Lublinem.
Zdążyłem na, na ręczny wpaść, nie?
Ale lagi mam.
Wypierdzielaj, gdzie busta chciałeś? Witek muro. Ale gościu chciał tu zagrać. Busta mu zabierz, bo gościu bez busta jeździ chyba trzeci dzień. Przyjechał mi rozjebać, nie? Znowu. Co za idiota.
No to nie fasola, to on w ogóle nic nie gra jak coś.
O ja.
Kurwa, bez boosta.
Nie pchaj się, Tanas.
O, ja pier...
Nie no, ten gościu jeden broni, że szok.
Aj, fasola nic nie gra. Cztery punkty, sześć.
No on jeździ rozwalać i busty bierze tylko.
Dawaj gościu, podaj. A, nie tak.
Możesz podać.
Podajcie. A, wziął.
Moja.
Moja, moja, moja.
Siedzi, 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 siedzi.
Boże, co ten gościu lata. Oni do każdej piły lecą, wiecie to?
Jaki ten Jaś fasola, ja <laughs> pierdolę, nie trafię.
Nie trafiłem. No ja!
Jezu!
Chłopie, to była moc taka, że... Nie mam pytań, uwaga, dwóch na dwóch. O ja
No jechał mnie
Aha!
pierdzielę.
rozwalić tamten.
On na dachu sobie wiózł tą piłkę.
On sobie, on jak w Ramblu.
Tamten jechał mnie rozwalić.
Gościu jak w Ramblu, nie?
Zobacz, jak mnie jechał resztę rozwalić, zobacz.
No wiem, ja bym zaczął uważać właśnie na nich.
I podskoczyłem i ciul.
Ale gościu ogarniają grę.
Jedziesz, Tanas.
No zobacz, ten jeden nie gościu nic nie gra nawet, nie? Oni we dwójkę ogarniają, jestem druga.
Aha, przyblokował mi.
Brawo, bo chciał sobie podbijać ta. On, kurde, on...
Kurwiarzu ty.
Wszystko, nie?
Tak.
No nie!
Ale szybko do góry!
Kurde, a tam pustą widziałem.
<laughs> Ale to wybiłem, stary.
A ja tam już pustą bramę widziałem, nie widziałem, że on w ogóle jest za piłką. Kurde.
Ja, źle.
Moja. O ja pier...
Uważaj, bo jedzie kurwa pan doktor.
Doktor Oetker.
<laughs>
O Boże.
Ja fier!
Nie wiem co robić, nie? Przy nich.
Jaś fasola. Gdzie Jaś fasola? Nie ma.
Czekaj, bo on będzie leciał. Nice.
Ale mu dupem.
Kurde, to jest dwa jeden tylko. Mm.
Ja.
Nie mam boosta, kurwa, jadę bez boosta.
Chłopie, nie wiadomo, nie wiadomo co tu robić.
Jebłem go. O nie.
Ja pierdzielę.
No dobrze grają piłą, to trzeba przyznać. Chłopie, on do wszystkiego
O, zobacz.
Kurwica.
lata, nie? On jest do każdej piłki ten czerwony.
Jak fasola jedzie, uwaga.
Zobacz, zobacz, zobacz. Kurde.
Nie no, nie da rady.
Aaaa, kurwa.
No dobra, nie przewiozę tego. Mm, spadnie. Dobra.
Dobra, chuj.
G G wtedy. Łapa w górę i na razie.
Ale dobry meczyk, kurde, ogólnie.
No, dobry, dobry, dobry meczek.
Jak fasola najwięcej zabrał.
Łapa w górę i subskrypcja u Bronczka na kanale, na razie.
Tak, i wesołych, wesołego jajka, wesołych świąt i happy birthday
I to na co też.
Tak jest.
to you.
Trzymaj się, cześć.
Cześć, cześć.
Cześć, cześć.